Witajcie w kolejnym filmie na kanale Świat Magii. Dzisiaj przedstawimy Wam 6 najbardziej prawdopodobnych teorii o Harrym Potterze. Po obejrzeniu tego odcinka chyba się z nami zgodzicie, że oficjalne potwierdzenie prawdziwości tych teorii to tylko formalność. A tymczasem jest z nami gość specjalny. Przywitaj się.
Witajcie, jestem gościem specjalnym. Zaczniemy od bardzo prawdopodobnych teorii, przechodząc do tych, które są pewne i po prostu nie da się zaprzeczyć ich argumentom.
Długo nad tym pracowaliśmy, ale gwarantujemy Wam, że będziecie zaskoczeni, że po książce czy filmie sami nie wpadliście na tę teorię.
Nie przedłużając, zapraszamy do oglądania.
Teoria szósta mówi o trójgłowym psie Hagrida. Jak już powiedzieliśmy, Puszek miał trzy głowy, jednak trójgłowy pies jako gatunek nie istnieje lub przynajmniej nie został wspomniany. Poza tym w serii nie poznajemy żadnego innego trójgłowego psa. Z tego wynika, że nie wiemy, skąd wziął się Puszek. Jednak jedyne trójgłowe zwierzę, które poznajemy, to widłowąż. Jest trójgłowy i jest wężem. Z tego wynika, że trójgłowy pies Hagrida to skrzyżowanie widłowęża z psem.
Teoria numer 5 dotyczy głównie Nagini. Każdy fan Harry'ego Pottera doskonale pamięta scenę, kiedy w Dolinie Godryka pewna miła staruszka Bathilda Bagshot okazuje się być wężem Voldemorta. Z tego fragmentu wynika, że przeobrażenie się Nagini w jakiegoś człowieka raczej nie stanowi dużego problemu. A z całkiem innej strony Nagini jest szóstym zaplanowanym Horcruxem Voldemorta, bo sam Harry Horcruxem nie miał być. Napiszmy to sobie. Szósty Horcrux, szósta litera alfabetu to F. A teraz przeczytajmy to sobie od tyłu. Wychodzi Finnegan. Co prawda przez jedno N, ale wiadomo, o co chodzi. Co z tego wszystkiego wynika? Otóż to, że Seamus Finnegan, kolega Harry'ego, Gryfon, to tak naprawdę Nagini. Na początku Zakonu Feniksa Seamus Finnegan pokłócił się z Harrym i nie wierzył, że Voldemort tak naprawdę powrócił. A co jeśli była to tylko sprytna manipulacja mająca na celu zrobienie jakiejś krzywdy Harry'emu? Co prawda Seamus nie mógł zabić Harry'ego, ponieważ jego matka oddała za niego życie, ale przecież Voldemort tego nie wiedział. Sami musicie przyznać, że ta teoria jest bardzo ciekawa i można powiedzieć, że nawet niezaprzeczalna.
Czwarta teoria mówi o Lunie, ale nie o Lunie Lovegood, tylko o Lunie Malfoy. Według tej teorii Luna jest tak naprawdę siostrą Dracona. Xenophilius Lovegood porwał Lunę, gdy była jeszcze niemowlęciem, a Lucjusz i Narcyza Malfoyowie nie powiedzieli o tym Draconowi, żeby go nie martwić. Pewnie przez długi czas szukali swojej córki, a wreszcie ją znaleźli. Domyślacie się, dlaczego w Insygniach Śmierci Luna została przetransportowana do dworu Malfoyów? Nie dlatego, żeby powstrzymać Xenophiliusa przed wydawaniem gazety. Ktoś zapyta, dlaczego w takim razie trzymali ją w piwnicy? Gdyby jej nie zamknęli, uciekłaby, ponieważ sama też nie znała swojego prawdziwego pochodzenia. Możemy się tylko domyślać, jak Malfoyowie by jej to wyjaśnili, a nie mogli tego zrobić od razu, ponieważ złapali Harry'ego Pottera i bali się gniewu Voldemorta, gdyby go o tym nie powiadomili. A dlaczego mówimy akurat o Lunie, a nie o kimkolwiek innym? Ponieważ Luna i Malfoyowie...
Mają blond włosy. A jeśli można zrobić teorię mówiącą, że Dumbledore to cofający się w czasie Ron tylko dlatego, że w podobnym wieku mieli rude włosy, to w naszej teorii z takim argumentem także nie ma co dyskutować.
Teoria trzecia. W siódmej części Harry zachowywał się okropnie, ponieważ nosił na szyi Horcruxa. Z tego wynika, że gdy Harry był u Dursleyów, też mógł prowokować u nich agresywne zachowania. A to, że nie widzimy tego w książkach, jest bez znaczenia. W piątej części Dumbledore unikał Harry'ego, ponieważ Harry był Horcruxem i zachowywał się irracjonalnie. Tutaj mam w nawiasie, że tego też nie widzimy w książkach, ale tego chyba wam nie powinienem powiedzieć.
Przechodzimy do drugiej, najpewniejszej teorii. Jak już mówiliśmy, potwierdzenie prawdziwości tych teorii, a szczególnie tej, to tylko czysta formalność. Zapewne znacie tą głupią, denerwującą i bezsensowną teorię o tym, że wszystkie przygody z czarodziejskiego świata dzieją się tylko w głowie Harry'ego. Co prawda jest ona po prostu okropna, ale jej twórcy mieli niezły pomysł, który oczywiście musieli zaprzepaścić. Tak naprawdę cała seria Harry'ego Pottera nie dzieje się w głowie jej głównego bohatera, tylko w głowie Zgredka. Otóż ten skrzat domowy służył Malfoyom, którzy no nie byli dla niego zbyt mili, więc wyobraził sobie, że osobiście spotkał Harry'ego Pottera, a ten go uwolnił. Zgredek stał się wolnym skrzatem, a potem poniósł bohaterską śmierć, ratując samego Harry'ego Pottera.
Kolejna teoria o Zgredku mówi o tym, że skrzat domowy chciał zabić Harry'ego. Zgredek na początku Komnaty Tajemnic po namowach Lucjusza Malfoya przywłaszczył sobie listy Harry'ego, żeby ten tym bardziej chciał zobaczyć się z przyjaciółmi i wrócić do Hogwartu. A tam czekał na niego Tom Riddle z bazyliszkiem. Podczas meczu Quidditcha Zgredek próbował zabić Harry'ego tłuczkiem, a potem, gdy dostał skarpetkę, przeszedł na jego stronę i próbował mu się odwdzięczyć, ratując mu życie.
Na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia wkrótce.